Cześć, witajcie, jestem RiCZKO w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate na naszym kanale. Kolejna historia przygoda, dalej oczyszczamy City of London. I co, plan jest w miarę dzisiaj prosty, idziemy taką szlaczkiem, pyk, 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 zbierzemy tu wszystkie skrzynie, a potem tutaj punkt synchronizacji i zobaczymy, na co nam jeszcze czas zostanie, więc co? Zaczynamy zabawę od tej skrzynki. I no co, trzeba zacząć po prostu biegać, trzeba ruszyć dupkę, mamy dużo do ogarniania, dużo biegania dzisiaj. O. W ogóle jak ktoś do tego momentu dotrwał, raczej mi się zdaje, że powinniście, chociaż to rzadkość w sumie jednocześnie. Zejdź w dół.
Dead as a doornail.
I tak to się... A już, czy ta skrzynia jest... Już myślałem, że jest pod ziemią, Boże, już miałem takie, no nie no, szukać znowu wejścia. Już miałem takie, Boże, no znowu. Here we go again. I tyle mnie widzieli. Ej, to, że Evie ma 30 noży dzięki perkowi, to po prostu jest super rzecz, bo ja bez tych noży ciężko mi walczyć, bo ja lubię na tym noże walczyć i to naprawdę. A tu mam po prostu i taki zapas, to jest 30 killi w łeb albo takich, no z błędami, margines błędu 5, 25 killi takich, co nie? Dobrych. 25 pewnych killi, tak przy moich umiejętnościach, do 30, no tam margines błędu 5, to zostawiam, chociaż na ogół może z jeden robię taki błąd podczas akcji, albo w ogóle ich nie zrobię, że nie trafię w łeb. Ej.
That looks like a mess I should stay clear of.
O, tu odkryłem kolejną fajną zabaweczkę.
Do góry i wiem inaczej, bo jakbym teraz się puścił, to byś spadła w dół, a tak teraz będziesz idealnie na... Nie komentuję. Tu. 10 na 30, 1 trzecia zebrana już. Dobra. Idziemy dalej. Będziemy biegli, myślę, że torami będzie chyba najwygodniej w miarę. Więc tak. O czym ty się potknęłaś? Nie wiem, o cień własny czy jak? Ty kurwiu. No tak też może być obok torów. Ale wyżej. A wyżej łatwiej się przemieszczać. Chyba że to są takie dachy, po których Iwi nie umie chodzić. Jakby mamy jakieś déjà vu, już chyba tu byłem. Dla tych, którzy nie wiedzą, w poprzednim odcinku tutaj robiliśmy porwanie. Dokładnie w tym miejscu i po prostu już jak już to robiłem, to nie zdążyłem. Po prostu nie po drodze mi było przy wrogach przełazić po tą skrzynkę i uznałem, że przyjdę tu później. Liczę tylko, że nic mnie nie potrąci, jak będę tu biegł po tych torach. Bo na wodzie to różnie bywało, jak tam siedziałem. A wyobraźcie sobie mieć tak dom przy torowisku, to byłoby... To jest trochę tragedia, jak na moje, bo co chwilę słyszysz pociągi. Czy świątek, piątek, niedziela, poniedziałek, wtorek, zawsze słyszysz pociągi. To jeszcze tak blisko. Bo rozumiem na przykład jakieś odległości mniejszej i większej od tych torów, na przykład z kilometr, z 500 metrów. To jeszcze jest w miarę znośne, ale tak od razu to... Tutaj lepiej posprawdzać, bo tu na tych górach lubią się pojawiać te... Nie tu chciałem, ale też jest dobrze.
Jak piszę taki drop, to oznacza, że mogę zginąć, więc lepiej nie. Już to sprawdzaliśmy, chociaż nie jest aż tak wysoko. Dobra, przeżyję. Wierzę w siebie. Ty, złapałem się czegoś. Jaki fart. Mam 3 punkty skilla. Potrzebuję 6, żeby skończyć drzewko podstępu stealth. Co to jest? Podstęp chyba. Gdzie ta skrzynia? Wyżej, niżej, niżej. Oczywiste. Już miałem wchodzić na tory. Ochu! No dobra, udało się. To w takim razie widzę w ogóle tutaj będą jakieś... No, mało ważne. Dobra, biegniemy tu. Skąd będzie najbliżej? No chyba stąd, gdzie jesteśmy w sumie. Tyle mnie widzieli, żegnam. Iwi! Iwi! Nie stresuj mnie. I do góry. Tylko że takie konstrukcje robili w XVIII wieku, nie pamiętam chyba. Ogólnie ja zawsze problem z tym liczeniem tych dat, XVIII, XIX wiek, jak to określić, bo to tam się liczy, że od pewnego momentu już jest kolejny, ale to jest dla mnie takie... O. Dobra, później tu przyjdziemy. Wiecie co, ja to na razie będę unikał, idziemy po prostu po punkt ten. 240 metrów. No, żal nie zebrać, jak jest w tak fajnym punkcie. I znów jesteśmy w miarę bogaci, 16 kafli.
Jaka piękna bazylika. Szczerze nie wiem, jak się nazywa, tak szczerze, szczerze, szczerze. Muszę do Londynu pojechać. Gdzie ten punkt? Oznaczmy go, bo ja się inaczej go nie odnajdę. Wyżej. Ładne widoki, chociaż trochę psuje efekt te wszystkie kominy, ten brud. Chociaż tak czysto chyba praktycznie z tego, co mi się zdaje, wtedy powietrze i tak było lepszej jakości, nawet jak było tyle tego syfu niż w tym momencie jest. O, to mogę przyciągnąć się, to pojedziemy. W ogóle jacy oni muszą ci bohaterowie mieć silne łapy, żeby na przykład utrzymać swój własny ciężar na jednej ręce i jeszcze tak wiecie, to przesuwając. To trzeba mieć kondychę i ogólnie wszystkie umiejętności ze stali i wszystko po prostu to... Realnie pewnie jest takie coś możliwe, żeby na przykład na takiej lince, jak się dobrze trafi, przejechać kilometry, ale... Na pewno nie dla normalnego człowieka do wykonania, imo. No, takiego typowego Kowalskiego na przykład ja bym tego ni cholery, nie dam rady. Nawet bym nie próbował, a tutaj na przykład taka Ivy, no przecież ona nawet mięśni nie ma żadnych, milimetra, a pyk, psium, psium, psium i tyle ją widzieli. I patrzcie, jak się wspina, parkour. Po czymś na gołe łapy, bez rękawiczek, bez niczego. Chociaż nie, rękawiczki ma, dobra, to jakiś plus.
Katedra tego świętego Paula. Dobra. Czy już widzę, że mamy od razu Bounty Hunt. Ja tego nie będę robił, że ja to wszystko porobię. Dobra, to w takim razie... Bo to będzie chyba najbliżej. Poziom wysoki, damy radę. Bo jak nie my, to kto? O. No to jednak będzie cięższe, bo tu nie mam zbytnio budynków nawet, żeby sobie tak postać. Na wysokości. Mam plan. Nikt tego nie zobaczył i poczekam, aż on tu znowu przyjdzie. I jak on tu podejdzie, to wtedy ja wyjdę i zrobię to takie pyk kółeczko i ja go złapię i sobie go stąd wyprowadzę. Liczę, że się uda. A jak nie, to jakby mogę to podejść jeszcze raz.
Oh!
Looks like trouble is brewing.
Scream and it'll be your last.
Oh! Don't hurt me, please! I'm just a simple woman. Let me go.
Hush now. Keep quiet.
Tamten to widział.
You're the worst. I was in the...
Szkury!
I'm not keen to find out. I'll crush you like a
Ty wy gnoje, kurwy.
You again.
This brute's No, not again! You should have stayed put, Miss Foster.
Kurde, że zauważył jakimś cudem, to jest coś dziwne. Ciężko, ciężko, ale szczerze, jak mi napisali, że to będzie wysoki poziom, to szczerze się bardziej wystraszyłem. Myślałem, że to będzie coś tak dwa razy wyżej. Ale nie we mnie.
Come on! Faster!
Okej, mogę też tak skanować trochę teren.
Come on! Faster! Move it!
You did well.
No, dziękuję bardzo. I tak się to robi. I tak to się robi. Szybka robótka. O, tego jeszcze trochę tu będzie. Myślę, że jeszcze takie z 3 odcinki ja tu minimum posiedzę teraz. No co, najlepiej byłoby pójść tu w sumie, bo najbliżej. Stronghold. I co? Ale to będzie tyle. No to co podsumowując, dzisiaj zrobiliśmy ten punkt synchronizacji, oczyściliśmy całą część mapy biegając, no i zrobiliśmy jedno polowanko na tej części City of London przy kościele, katedrze Świętego Paula. Paul to jak przetłumaczyć na polskie? Ciężko, nie pamiętam, co to było za imię, jakby przetłumaczone. No. Więc co, to byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, no i powiedziałem się już w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed Syndicate. Pa, pa!